Jai Radha Madhava Jai Kunja Vihari Jai Radha Madhava Jai Kunja Vihari Jai Gopi Jana Vallabha Jai Giribali Hari Jai Gopi Jana Vallabha Jai Giribali Hari.
Przyglądajcie się swojemu serduszku. Ja będę liczył od jednego do pięciu i na pięć wasze serduszko zaśnie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I śpi. Wchodzi w jeszcze głębszy, jeszcze głębszy i jeszcze głębszy sen hipnotyczny. Teraz taki stan błogości czujecie przy serduszku, a teraz od serduszka ten stan błogości rozchodzi się na całe ciało. Całe ciało jest w takim stanie absolutnej błogości. Teraz policzę do trzech i na trzy przeniosę was na łąkę. Pełną kwiatów, samo południe, środek lata. Jeden, dwa, trzy. I powiedz mi, Piotruś, to jest ta sama łąka co zwykle, czy nowa?
No tym razem się karuzela pokazała.
Karuzela. Dobrze. Zbadaj, o co tam chodzi, dowiedz się wszystko maksymalnie, co znaczy, co symbolizuje, co chce przekazać i tak dalej. A ja będę pytał dalej. Leszku, jak twoja łąka? Znasz ją, czy jesteś pierwszy raz?
Znam, znam, tylko że kwiaty się troszeczkę zmieniły, na więcej maków jest.
Mhm. Aha, dobrze. Teraz ty, Rafał, powiedz.
No, znam tą łąkę, już raz na niej byłem.
Dobrze. Teraz ty, Piotruś, powiedz, co tam zbadałeś i się dowiedziałeś.
To jest karuzela jakby przejść?
O co tu chodzi?
Jaką informację chce nam przekazać?
Idźcie
Znaczy gdzie?
do siebie.
Bo?
Tam jest wszystko.
No dobrze. W takim razie ja teraz przenoszę was w to miejsce, o którym karuzela mówi i jesteście tam. Powiedz, gdzie jesteście, Piotruś, co tu jest, o co tu chodzi, co i jak.
Jest jakby ciemna kula. Przychodzi mi jakby to jest początek i koniec.
O co tu chodzi?
To to jest kraniec wyobrażeń.
Co mamy z tym zrobić?
Przychodzi mi jakby otworzyć,
No to otwórz. I co się dzieje?
jakby wszędzie się takie rozlało wyciszenie.
O co tam chodzi? Leszek, jaki jest twój odbiór tego?
Ja odbieram to jako radość, ale tą radość istnienia. Ja nie odbieram jej negatywnie. Zresztą już jestem po tamtej stronie, czyli jestem w przestrzeni, gdzie jest głębia. Zanim powiedziałeś, to ja już tam od razu skoczyłem w tą głębię. Ta przestrzeń jest inna jak tutaj. Normalnie ją widzimy, czy odczuwamy, spostrzegamy. A gdzie jestem, to jest głębia.
Rafał, jak ty postrzegasz?
Jak Piotruś powiedział o kuli, to ja czułem się właśnie jakbym był w środku jakiejś przestrzeni, ale tam jest to takie jakieś obojętne. Jakby się próbowało coś tam światło wlać do tego, ale się nie wlewa.
Zapytaj się tej kuli, Rafał, czy chce, żeby światło weszło tam do niej, do jej wnętrza, czy nie.
Nie ma znaczenia.
Dobrze. W takim razie teraz, Piotruś, a co ty tam wybadałeś jeszcze, dowiedziałeś się?
Jakby każda forma, która próbuje tu być, to się rozpuszcza.
Dobrze. W takim razie teraz stoi przed tobą Zosia, ta z gór, i weź jej choroby, emocje i szczególnie to, co jej tam odkryto, to weź to wszystko do tej przestrzeni i rozpuść, żeby to zniknęło. I żeby tego nie było.
Już tego nie ma.
Dobrze. Leszku, co zaobserwowałeś w tym czasie?
Tu, o czym mówicie, to te niedomagania z tamtej strony, to tu nie mają znaczenia. One są takie, jakie są. One nie mają znaczenia.
Dobrze. Rafał, jaki był twój odbiór i jaki jest?
Na początku zobaczyłem kształt kobiety i jakby w połowie był ten problem
Dokładnie.
i znikł. Jak pierwsze, co mi przyszło na myśl, to nerki i to znikło.
Super. Teraz wam daję okulary prawdy, przed którymi nikt ani nic się nie może ukryć. Jest przed wami Zosia. I przejrzyjcie ją, czy jest w idealnym stanie zdrowia na wszystkich ciałach i na wszystkich poziomach.
W lewej stronie jest takie wklęśnięcie na wysokości pasa.
O co tam chodzi?
Energia
Dlaczego?
jest tam uwięziona.
Dlaczego? Aha, uwięziona jest energia, tak? To uwolnij tą energię. Zapytaj, czy chce, żeby ją uwolnić. Jeżeli chce, to uwolnij ją.
Pewnie, że chce.
Dobrze. To teraz uwalniasz ją i ja ją kieruję prosto do słoneczka. Słoneczko zjada, spala z całą zawartością, znika, nie ma, nie było, nigdy nie będzie. Teraz napraw tam, żeby nie było śladu, że cokolwiek, kiedykolwiek tam było. Żeby bok był o takim samym profilu jak druga strona.
Jeszcze z jej źródła trzeba wzmocnić energię.
Dobrze, z jej źródła wprowadzam energię, jest to białe światło, srebrzysta energia życiowa, zwiększam moc, jest taka wiązka światła i energii, weź w prawą rękę, wprowadź w nią, wypełnij ją, wzmocnij, napraw wszystko.
Tak. Ona to umysłem wszystko hamuje. Ten przepływ energii.
Dobrze, weźcie jej umysł i uśpijcie ten umysł, żeby on w ogóle nie brał udziału przez dwadzieścia cztery godziny. Ona sobie sama da świetnie radę, bez niego. A jeżeli się będzie stawiał, to go wyjmijcie i spalcie go w słoneczku.
Jest coś jeszcze, jakby ta energia jeszcze była hamowana. Tak jest przytłumiona troszeczkę. Ona nie jest tym pełnym, jak powinna płynąć.
No to dowiedz się, o co tu chodzi. Zbadajcie, dowiedzcie się wszystkiego.
Myśli. Znowu ten myśli. Ego. Mocne ego.
To weź to całe ego z powiązaniami, połączeniami, całą historią do słoneczka i niech słoneczko spali. Bez powrotu.
Tak, następuje rozbłysk, spala.
Nie ma, nie było i nie będzie. Jak teraz to wygląda?
Jeszcze energię wzmocnić ze źródła.
Dobrze, to ja teraz wzmacniam jeszcze tysiąckrotnie, miliard, biliard i w nieskończoność tą wiązkę światła skieruj, niech wypełni je, wzmocnij.
Jeszcze
Mają zresetować tak, żeby była w absolutnej ciszy i absolutnej równowadze przez dwadzieścia cztery godziny.
powoli spływa w dół. Powoli, ale spływa.
No teraz iskrzy. Mocne światło jest.
Rafał, jak ty to postrzegasz?
Jest już dobrze. Pierwsza rzecz, jaką zauważyłem wcześniej, jak Leszek mówił, to właśnie miała taką ciemną chmurkę w głowie i skojarzyłem to ze strachem.
No właśnie, nie ma tego?
Ale już tego nie ma. Nie ma.
Dobrze.
Tak, to ego jest.
Dobrze, Piotruś, jak ty to wszystko postrzegasz teraz i Zosię?
Stabilne.
Dobrze. Ja ją teraz zabezpieczam i ona jest w absolutnej równowadze, ciszy i spokoju. dwadzieścia cztery godziny. Dobrze. Teraz przenoszę was do szpitala, do którego jutro ona się uda. Jest tam chirurg, który ją będzie, powiedzmy, operował. Anestezjolog, który będzie mu sypiał i wszyscy inni, którzy będą brali udział w tym. Ja teraz wszystkich oczyszczam całkowicie, spalam te wszystkie ich programy, wszystkie byty i pierdoły. Tego nie ma, nie było i nie będzie. A oni są absolutnie czyści, cała przestrzeń jest czysta. Także jak Zosia przyjdzie, to oni zrobią tylko to, co trzeba. Nic więcej, ani nic mniej. Tylko to, co trzeba. Ja ich teraz uświadamiam i ustawiam i programuję tak, że mają zrobić tylko to, co potrzeba. Nic więcej, a nic mniej. Czy oni to rozumieją?
Tak.
Dobrze. Teraz to wszystko tak zatrzymuję i tak wszystko jest przez dwadzieścia cztery godziny. Że jak Zosia przyjdzie, oni zrobią to, co mają zrobić. Jeżeli będzie absolutnie czysta i zdrowa, mają stwierdzić, że nic nie trzeba robić. Jeżeli trzeba będzie, to niech to zrobią. Ale jest tutaj absolutna równowaga i synchronizacja ich wszystkich na ten czas. Zabezpieczam tą przestrzeń i nikt ani nic nie może tego naruszyć.
Musi się wszystko tak wydarzyć, jak zostało zaplanowane. Bo taki jest plan. Zabezpieczam i wracacie do siebie. Liczę do trzech, wybudzicie się, będziecie tu i teraz. Jeden, dwa, trzy. Jesteście tu i teraz.
To ja za daleko poszedłem,
Dlaczego?
bo poszedłem już w tą przestrzeń. I tak jak do mnie mówiłeś, to to nie miało najmniejszego znaczenia, czy ona jest chora, czy zdrowa.
Nie, ona jest zdrowa.
Czy tam, czy tam. Tak, ale tak jak na początku jakieś tam, to nie miało to znaczenia, bo już byłem za daleko.
A, jak na początku.